Do biegu gotowi, start! Na 30. Haskolek Wrocław Maraton zapraszają Wrocławskie Centrum Sportu, Hipiki i Rekreacji oraz Haskolek.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej SA, patron programu Rzetelna Firma.
Tomasz Pajączek, witam i zapraszam na wiadomości sportowe Sportgame. Mistrz Polski zbyt gościnny przed własną publicznością piłkarze Śląska Wrocław zajęli ostatnie czwarte miejsce w rozegranym na Stadionie Miejskim turnieju Polish Masters. Ze zwycięstwa w zawodach cieszą się gracze PSV Eindhoven. Kolejne pozycje zajęli Benfica Lizbona i Athletic Bilbao.
Choć był to turniej towarzyski, trenerzy zespołów uczestników w żaden sposób nie zamierzali go towarzysko traktować. Choć nie przyjechali do Wrocławia wszyscy najlepsi gracze drużyn z Lizbony, Bilbao czy Eindhoven, ci, którzy wystąpili, zaprezentowali ogromne umiejętności. Na Stadionie Miejskim śmiało możemy powiedzieć, że momentami powiało Ligą Mistrzów. Śląsk w półfinale zagrał z Benficą. Trener Orest Lenczyk postawił na jedenastkę, która rozpoczęła mecz w Podgoricy. Nie okazało się to wystarczające na Portugalczyków. Przyjezdni w 11 minucie objęli prowadzenie po strzale Cardozo na 2-0. W 60 minucie podwyższył Luizao. Wrocławianie w niesamowity sposób doprowadzili do remisu. Najpierw w 67 minucie kontaktowego gola zdobył Elsner, a 120 sekund później wyrównał Sobota. Na graczy Benfiki podziałało to jak płachta na byka. 4 minuty po trafieniu Soboty było 2-3. Kelemena pokonał Martins tuż przed końcem. Wynik ustalił Gaitan. W drugim półfinale Athletic Bilbao przegrał z PSV Eindhoven 0-1. W niedzielnym meczu o trzecie miejsce w barwach Śląska zobaczyliśmy na dziś drugi garnitur. Wrocławianie przegrali jedną bramką, a decydujące trafienie zapisał na swoim koncie w 43 minucie Susaeta. W finale PSV wygrał z Benficą 3-1. Przed ostatnim meczem Śląska w turnieju uroczyście pożegnano wieloletniego kapitana obecnych mistrzów Polski Dariusza Sztylkę w klubie z Wrocławia. Z trzecią ligą włącznie rozegrał aż 263 spotkania.
Bejsboliści KSB Wrocław mieli w niedzielę rozegrać u siebie mecz Ekstraligi z Bazą Bydgoszcz. To spotkanie miało zakończyć nieudany dla wrocławian sezon zasadniczy. Rywale z Bydgoszczy jednak nie przyjechali.
To, co w tym sezonie dzieje się w rywalizacji między KSB a Bazą, na pewno nie jest dobrą reklamą baseballu. Warto tu powrócić do pierwszego meczu między tymi drużynami we Wrocławiu. Po tygodniach oczekiwań wreszcie w naszym mieście udało się przygotować boisko na Ekstraligę. Inauguracji z Bazą rozegrać się jednak nie udało, bo po pierwszych sekundach meczu bydgoszczanie zakwestionowali jeden z wymiarów boiska. Sędzia przerwał spotkanie i przyznał walkowera bazie. Od tej decyzji nasi się odwołali. Związek przyznał wrocławianom rację i nakazał powtórzyć pojedynek. W niedzielę KSB było gotowe do meczu, gotowi też byli sędziowie z Górnego Śląska i kibice. Zabrakło tylko przeciwników, którzy nie przyjechali do Wrocławia, bo postanowili się odwołać od decyzji związku nakazującej powtórzenie spotkania. Przepychanka przy zielonym stoliku trwa więc na dobre, na pewno ze szkodą dla dyscypliny. Niezależnie od rozstrzygnięcia związku, zarówno KSB, Baza, jak i Centaury Warszawa we wrześniu rozpoczną walkę o pozostanie w Ekstralidze. Wszystkie zespoły rozegrają między sobą po dwa spotkania. Najlepsza drużyna pozostanie w najwyższej klasie rozgrywkowej, druga zagra w barażach o pozostanie, a najsłabsza spadnie do pierwszej ligi.
Prawie 400 zawodników z ponad 20 krajów wystartowało w Pucharze Europy Juniorów w judo, który rozegrano we wrocławskiej Orbicie. Na tle rywali z zagranicy przyzwoicie wypadli biało-czerwoni. Nasza reprezentacja ukończyła turniej z dorobkiem 7 medali.
Dawno w stolicy Dolnego Śląska nie oglądaliśmy tak wielu utytułowanych judoków. Malkontenci mogliby powiedzieć, że to tylko juniorzy, ale pamiętajmy, że to najlepsi juniorzy świata. Wkrótce ci zawodnicy będą odgrywać kluczową rolę w rywalizacji seniorskiej. Być może w Orbicie wystąpił przyszły mistrz olimpijski? W najbliższych latach się o tym przekonamy. Prym we wrocławskich zawodach wiedli zawodnicy Rosji, Niemiec i Francji. Nie zawiedli także Kazachowie, z którymi Polacy przez ostatnie dni trenowali. Z dobrej strony zaprezentowali się również Ukraińcy. Nasi nie poczuli smaku zwycięstwa, bowiem niestety nie udało się im stanąć na najwyższym stopniu podium. Najbliżej zwycięstwa był Patryk Ciechomski, startujący w kategorii 90 kg. Polak przegrał jednak walkę finałową. Oprócz Ciechomskiego nasi reprezentanci jeszcze sześciokrotnie stawali na podium Pucharu Europy judoków, za każdym razem na najniższym jego stopniu. Brąz wywalczył Michał Bartusik, Jakub Zakrzewski, Patryk Broniec oraz Karolina Pieńkowska, Arleta Podolak i Beata Pacut. Szkoda, że w tym gronie zabrakło reprezentantów Dolnego Śląska. Wrocławianie mocno liczyli na Urszulę Hoffman i Damiana Szwarnowieckiego. Niestety to nie był ich czas. Oprócz rywalizacji na macie mogliśmy w Orbicie w weekend spotkać wiele znanych osobistości świata judo. Wrocław odwiedził m.in. złoty medalista Igrzysk Olimpijskich Paweł Nastula.
Bardzo dobre informacje napłynęły do nas z Katowic. Dawid Klimek z Tygrysów Kąty Wrocławskie potwierdził przynależność do europejskiej czołówki zapaśników w swojej kategorii. Reprezentant Dolnego Śląska zajął trzecie miejsce w Mistrzostwach Europy Kadetów.
Klimek to wielka nadzieja zapasów w regionie. W najbliższym czasie będziemy patrzeć na Londyn, gdzie o medale Igrzysk Olimpijskich walczyć będą zawodnicy Śląska Wrocław Damian Janikowski i Łukasz Banak. Patrzymy jednak również daleko w przyszłość. Ta za sprawą m.in. Klimka zapowiada się ciekawie i owocnie. Zawodnik wychowany w klubie z gminy Kąty Wrocławskie od kilku lat daje się poznać z bardzo dobrej strony. Wielokrotnie stawał już na podium różnych międzynarodowych imprez. Mistrzostwa Europy należą do jednych z tych najważniejszych. Dolnoślązak nie zawiódł. W kategorii 69 kg był trzeci. W pojedynku o brąz pokonał reprezentanta Gruzji Nukriego Szawadze. Sukces cieszy, ale sam zawodnik był nieco rozczarowany. Jak przyznał po zawodach, liczył na nieco wyższe miejsce. Awans do finału zaprzepaścił w półfinałowej walce z reprezentantem Turcji. Klimkowi zabrakło skutecznych obron w parterze. Brązowy medal jest jednak potwierdzeniem, że nasz zapaśnik rozwija się prawidłowo i nadal jest wielką nadzieją dolnośląskich seniorskich zapasów. W Katowicach na wyróżnienie zasłużył także Patryk Boniecki z Legii Warszawa, reprezentant stołecznego klubu, zajął drugie miejsce w kategorii do 85 kg.
Teraz to wszystko. Spotykamy się jutro rano o 7:15. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej SA, patron programu Rzetelna Firma.
Do biegu gotowi, start! Na 30. Haskolek Wrocław Maraton zapraszają Wrocławskie Centrum Sportu, Hipiki i Rekreacji oraz Haskolek.